I wanna make up right now, nah, nah. I wanna make up right now, nah, nah. Wish we never broke up.
Witam w kolejnym odcinku w grze Hunted Kuźnia Demona. Kontynuujemy dalszą grę. Zaraz musimy iść tędy. Dobrze, idziemy. Coś było i uciekło. Odpalimy strzałę. W to trzeba strzelić? Nie, myślałem. E. Tych ludzi tam pouwalniać trzeba czy coś? Nie wiem. Trzymaj E. Aha, tam trzeba strzelić. Dobrze, idziemy do przodu. Ciemno tutaj. Dostał. Z tam, a tutaj co jest? Nic tutaj nie ma, tak ciemno. Łuk jakiś. On jest słabiutki. Tutaj nic nie widzę. Tak jest ciemno, trzeba stąd wyjść. Jeszcze z tej strony mi wylazł, no. Dobra, ja idę do przodu, tu jest za ciemno. Tu ja nic nie widzę, na YouTubie będzie... Tym bardziej nic nie będzie widać. <clears throat> Idziemy stąd jak najszybciej, stąd tu trzeba wyjść. O, tu już troszkę jaśniej. <clears throat> Co my tu mamy? Zeskakujemy? Tak. Dostali szczara, od razu padli. Nie, jeszcze tutaj są, jeszcze. Kurczę. Oni mi życia zabierają. Kontrol zmienię sobie na broń. Mieczyk. O. Od razu ich teraz tutaj rozwaliłem. Co to jest? To jest ogień? O, ogień tylko. Dobra, podpalimy sobie strzałę. O, tam będzie ten kryształ czy coś takiego, tak? No, kryształ dostałem. Co tutaj jeszcze jest? O. Co mogę pochodzić trochę, poszukać jakichś rzeczy, może będą jakieś dobre. Tu już byłem. Tylko że problem jest w tym, że ja nic nie widzę, no. To mnie denerwuje. Idziemy jeszcze tutaj, zobaczymy. <clears throat> Jest tam z przodu.
To nie mogę, czyli taki jakby zielony jakbym mógł. A, wiem, podpaloną strzałą. Też nie? Nie wiem czemu, dobra. Mniejsza z tym, idziemy. Tam, gdzie nam ten każą. <clears throat> Otwieramy drzwi. Czy bramę taką. Bo drzwiami tego nazwać nie można. Tak i tak. Daliby fiolkę życia, nie? Te tylko dają takie. Tu idzie szybko. O, i tak mi się udało. Może tam coś strzelić muszę, czy nie? Nie, tam idziemy do przodu. Ha, dobrze. Idziemy. O, i teraz się takie zapala. I jest widno. Dobrze, idziemy. Coś tam leży? Strzały tylko. Ciśniemy szybko. <clears throat> Dobrze, idę, dobrze. Skoczymy. Tutaj dobrze. O, dobra, tutaj. Dostali szczara. Kurde. Dobra, zmieniamy na miecz. Kontrol. <coughs> Sorki, sorki. Z miecza ich tutaj rozwalimy. Param, param. Nie mam fiolek życia. Zmieniamy Z. Tędy. Za ciemno tutaj. Tu już troszkę jaśniej, tam było ciemno. Otwieraj tą bramę. Idziemy. O, tam postać możemy zmienić. A sobie zmienię chyba na teraz tego kolesia. No bo on ma słaby ekwipunek. Jak ja nim będę grał, to coś tam dostanę wtedy chyba. No, zadanie ukończone. Idzie do którędy iść? Tam. Ale zmienię sobie. Bo dawno nie wychodziłem tamtym kolesiem. I ma słaby ekwipunek, teraz ja będę chodził, to będę zbierał nim.
Dobrze, i Z, idziemy tędy. <clears throat> A nie lubię za bardzo takim kolesiem chodzić, ale cóż, trzeba. E. <clears throat> A tutaj przez taką tą szparę teraz się wbijają. Jakiś tam potwór jest, bo jakieś życie jest tam kogoś pokazane. Dobrze. No, ta sobie strzałę podpaliła. Kontrol. Dobra, musimy jakoś rozwalić powoli. O, ja idę z miecza nawalać. Kurczę, z miecza to ja tak nie umiem za bardzo. Ku, z czara coś może. O, i teraz go tak będzie unosiło. Coś tam? Coś tam było. Nie wiem. <clears throat> Kolesiem to ja grać nie umiem. Laro, ulecz mnie. No. Uleczyła mnie, dobrze. Ale teraz się będą unosić. Dobra, tamten jest zamrożony. Wolę tą Elarą grać niż tym kolesiem. A coś tam użyłem, chyba więcej im ciągnę. Dobra. Jest, leży. Kryształ zebrałem. Idziemy. Trzymaj E. Aha, coś tam jest, dobrze. Już tutaj porozglądamy, co tutaj jest. Tam coś jest, zara. E'Lara niech strzałę podpali. A w tamto niech strzeli. Nie wiem, dobra, zara. Bo tutaj też coś jest. Co strzelić chyba mogę. Coś jakiś tam dostałem, tylko jak tam wejść? Coś trzeba by strzałę podpalić czy coś. Tędy to ja nie wejdę. Chyba, że jak to wezmę, to się każde drzwi otworzą. Mam nadzieję.
Nie, tylko tamte. Może tutaj nie, tam też nic. Tutaj coś jest. <clears throat> Dobrze. Coś było? Rozwalanie. O, jest fiolka życia. Sobie użyjemy. Co jeszcze tutaj mamy? Teraz tam musimy się. Jeszcze się tutaj porozglądam chwilę. <clears throat> Trzeba uwolnić chyba tą babkę. Ku strzał. Już 4 więźniów żem uwolnił. O, coś tutaj jest. O, miecz. 23. 20. To gorsze jest. To nie, na razie. Na razie jeszcze ten sobie zostawię mieczyk. O, teraz tu jest już otwarte. Otworzyło się jedno. Ludzka średnia. To już jest lepsze. Jezu, ciemno tutaj. Tam pójść już nie mogę. Dobra. Dobra, idziemy teraz już tutaj sobie Z za tym. To już mam otworzone. Dobrze. Zar. A, kontrol. I teraz nawalamy. Teraz trochę lepiej idzie mi też, bo ja mam lepszy ten. Ten miecz, młot jakiś, czy co to jest, nie wiem. <clears throat> Lara niech sobie strzałę podpali tam. Kurczę, no nawalaj razem ze mną. Jakoś ciemno. Dlaczego nie mogę teraz nawalać? W ogóle nie mogę mieczem machać. O co chodzi? No nie mogę, nawet nie mogę sobie zmienić na ten. Z czarów teraz, czy co? O co chodzi? Uzbrojoną lepszą mam. O, teraz już mogę nawalać. O, nie wiem, czemu nie mogłem. Dobra, idziemy teraz to. Tutaj coś było. <clears throat> Właśnie, to trzeba rozwalić. Dawaj, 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 dawaj. Ku.
Kurde. Nie umiem tym kolesem grać. Następnym od razu zmieniam na babę, jak będzie taka okazja. No też niech nawala. Nawalaj, nawalaj. <clears throat> Jeszcze ten skill zobaczymy. Chyba silniejsze ciosy czy coś, nie wiem. Jest, rozwalone już chyba zostało. <clears throat> Nie to E i spacja. <clears throat> Sorki. Chodźcie, chodźcie, będzie okazja, zmieniam na babę. <clears throat> Co oni przy tą wodę idą? To jakbym ja już nie mógł przejść. Dobra, idź, tak, wiem, że idziesz. Szybciej. Dobra, ciśniemy. Safe jest. To dobrze. Fiolki przydadzą się. Dobrze, idziemy dalej. Co my tu mamy? Dobra, nawalamy się. To mam coś ciosy silniejsze. Chyba to to daje, nie jestem pewien. Ale raczej. Tędy. I dostał, ładnie dostał. Jak nie ma takich, co z kuszy nawalają, to mi się dobrze nawet rozwala. Te są ci słabsi. <clears throat> Ale i tak wolę trochę tą babką sobie grać. Przyzwyczajony jestem. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Gdzie oni są? Dobra, nie ma ich na razie. A nie, tutaj. Którędy się idzie? No tam się idzie, no dobrze szedłem. <clears throat> Tarcza jakaś słaba. Kryształ. Tam były te kasa czy coś. Złoto. A złoto jakieś powinno się jakiś ekwipunek kupić sobie czy coś. <clears throat> A nic nie ma. Takiego, znaczy może będzie, ale jeszcze nie było. Co to jest? A, ta jest czarów sobie E'Lara używa. A to ona, o jest. A ja w nią nawalam. Czy takiej nie mogę uderzyć, ale niepotrzebne. I teraz. Nawalamy. Szkurczę, no.
No nawala jeszcze tam, ładuj w niego. Nie mogę w ogóle walnąć, no. Coś teraz, no ale tamten się tarczą broni. Dobra, dostał tam raz. Dobra, teraz ten czar użyłem, od razu lepiej poszedło tam. Dobra. <clears throat> Dobrze, a więc idziemy. Tędy. Fiolek już nie mam. Muszę coś tam zdobyć. Jak najprędzej. O, mordę. No jest, jest. Teraz tamten dobry jest. Tam widziałem. Tam wybiegł, no jest tam. <clears throat> No już mnie zabiło. Szybko rzucaj fiolkę, no. Jest. <clears throat> I teraz jedziemy, rozwalamy go. <clears throat> Nawalaj, nawalaj. Skurnet. Ciosa nie mogłem oddać jednego. No nawalaj w końcu. I zaraz mnie zabije znowu. Elaro, chodź tu do mnie. O, jest. Rzuciła mi. I teraz, kurczę, no, już prawie, prawie jest, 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 jest. Kryształ. I teraz jedziemy. Ta niech z daleka by z kuszy w niego nawalała, raz, dwa by go tam w łeb trafiała. Zaraz by padł. Dobra, leży. Co tam wypadło z niego? Nic takiego, idziemy. Dobrze, idę. Dobrze, dobrze. Kusznicy. Kontrol. Chowaj się. <clears throat> Gdzie oni sobie przyleźli, no? A, mnie nie trafił, a ja go tak. O, tamto mi życie doda. Szybko ciśniemy. Jest, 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 jest. Takie te zbrojownie rozwalimy. O, słabe. E'Lara niech sobie strzałę podpali, może się przydać. Aha, to są takie te bomby. A ja tam stałem, a jakby to tak wybuchło, by strzelili w to. Chodź, tutaj wysadzimy to. Dobra, niech się na razie strzela. Chodź tu. Dobra, wysadzamy.
Dobrze, idziemy teraz tam. Co tam ono nawala? Ja, życie mi uzupełniło. Zostaw łeb. Jaka tam była tarcza? Słaba. Dobrze. Odpal sobie strzałę. Q. I teraz jedziemy. No, wolony. No, raz, dwa padają. Dobrze, teraz zobaczymy jakieś rzeczy dobre może. Same jak na razie słabe. Dobra, względy jest tutaj teraz dołem. Q. Q. Kontrol. Kuferek otworzymy. E. Złoto tylko. Nie, poziomy to są punktacji jakieś, nie wiem. Niech sobie podpali strzałę, ja zmienię sobie na miecz. <clears throat> Rozwalimy to teraz. No i rozwalimy, podniesiemy bramę. Jest safe. Na tym zakończę ten odcinek. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.